Wujek, moja mama i mój ojciec należeli do Armii Krajowej. No, wiązało się z tym duże niebezpieczeństwo dla rodziny i dla nich. Ale uważali, że tak trzeba. No i pomagali różnym ludziom. Na początku, na początku wojny u nas przez parę miesięcy mieszkała poszukiwana przez Niemców generałowa Kleebergowa. To był po prostu obowiązek pomóc. I potem zjawiali się ludzie, potem zaczynali zjawiać się Żydzi. Jeszcze przed otwarciem getta. I najpierw to była żona profesora Brunera, dermatologa, pani Wanda z domu Stokowska, córka malarza, artysty malarza, z jednym synem. Ten syn był podobny trochę do niej i, i, i nie, nie, jakoś nie, nie, nie stanowił takiego zagrożenia, ale wiadomo, że kto to był, prawda, jak Niemcy poszukiwali. Jej mąż, profesor Brunner, i drugi syn, to mój wujek znalazł dla nich właśnie inne jakieś pomieszczenie. Tamty, tamci z kolei no, nie mogliby się pokazać na ulicy, bo byli tak typowymi Żydami. Takie rysy i taki wygląd.